Cześć, zapraszam Was do obejrzenia odcinka na temat konsolki R trzydzieści sześć S. W końcu opowiem Wam wszystko, co porabiałem z konsolką przez ostatnie miesiące i poprawkę też wprowadzę co do tego, co mówiłem w ostatnim odcinku. Tak więc zaczynajmy. Na sam początek muszę przekazać Wam pewne sprostowanie, które po prostu jakby to, co mówiłem Wam pierwotnie, wynikało z informacji, które posiadałem ze stron Reddita. Już tego postu nie byłem w stanie znaleźć, ale mówiłem Wam o tym, że są dwie wersje konsol R trzydzieści sześć S. Tutaj mówi, mówiłem że też, że to są oba klony. Doszedłem do wniosku, że najprawdopodobniej ta konsolka, którą posiadam, ta, którą na filmiku widzieliście z dwoma chipami RAM, to ta jest faktycznym oryginalnym R trzydzieści sześć S. Po prostu mm, najprawdopodobniej zmieniono sposób, jak wgrywają gry na, na tą konsolkę, żeby zaoszczędzić i nie wrzucać na dwie osobne karty mikro. Wrzucili po prostu wszystko na jedną kartę i to po prostu już się dało w ArkOSie ustawić, że można po prostu wszystko mieć na jednej karcie, nie trzeba mieć wtedy dwóch. Mm. I stąd było moje podejrzenie, że to nie jest oryginalny, oryginalny R trzydzieści sześć S. Kolejną sprawą jest informacja, którą Wam podałem odnośnie tego, że ponoć wersja z dwoma chipami to to są dwa chipy po jeden giga każdy. Tutaj, przepraszam, wprowadziłem Was faktycznie w błąd. Wychodzi na to, że i w jednej wersji, i w drugiej tych, co Wam prezentowałem, obie wersje mają jeden giga ramu, tylko że w przypadku dwóch chipów to są po prostu dwa chipy po pięćset dwanaście mega. Natomiast, tak jak Wam mówiłem i sami to też widzieliście, konsolka z dwoma chipami, czyli ta de facto oryginalna, chodzi znacznie lepiej i to widać było po tym, jak się chociażby ładował system, gdzie na żywo Wam pokazałem, jak się ładował ten system i w jednej i drugiej, gdy odpaliłem je w tym samym momencie. I mogę Wam potwierdzić, że gry typu Vice City Stories, no nie mogę powiedzieć, że chodzi dobrze na tym dwuchipowym R trzydzieści sześć S, ale chodzi znacznie lepiej i tak niż w wersji z jednym chipem. Tak więc jak już mamy ten temat za sobą, to chciałbym Wam powiedzieć o tym, jak mój syn przypadkiem zepsuł moją konsolę i jak ja ją sam naprawiłem. Teraz słuchajcie tego. Przychodzę z pracy, bo był dzień przed wyjazdem na święta i sobie chciałem wrzucić grę Rock Band na konsolkę. W zasadzie już ją wrzuciłem przed pracą i chciałem po prostu odpalić i zobaczyć, czy wszystko tam normalnie działa. Odpalam i normalnie na ekranie pojawiły się pionowe pasy. Pytam do żony, czy coś się tu działo, kiedy mnie nie było. <laughs> Okazało się, że tak, że to było częściowo moja wina, ponieważ zostawiłem konsolę na kanapie, a młody nie patrząc podniósł po prostu kanapę, żeby wyjąć pościel i konsolka poleciała. Wizualnie nie wyglądało, jakby cokolwiek się jej stało, ale no niestety Wyczytałem później, że te ekrany są na tyle delikatne, że de facto, jak to ludzie opisują, upadek z dziesięciu centymetrów potrafi je uszkodzić. Więc, więc też poczytałem, że faktycznie te pionowe paski to zawsze pojawia się właśnie wtedy, kiedy ekran jest uszkodzony jakoś tam wewnętrznie. No i mówię, no to lipa, no to na święta nie wziąłem konsolki, ale już po-, poszperałem w internecie i słuchajcie, kupiłem w mega okazyjnej cenie, bo jeszcze nie dość, że nie miałem w sumie konta na AliExpressie, założyłem sobie konto na AliExpressie, to, y, dało mi to jakiś rabat i de facto kupiłem nowy ekran do tej konsolki za, y, za trzydzieści kilka złotych, więc to akurat był naprawdę mega deal i mega fuks, bo ja jestem akurat typem człowieka, który jakby nie, nie lubi wyrzucać rzeczy na śmieci i staram się jak, tak naprawdę przedłużać maksymalnie jak się da żywotność różnych rzeczy, nawet jeżeli tam doszłoby do jakiegoś uszkodzenia, jeżeli jestem w stanie to sam naprawić, to staram się to naprawić. I faktycznie, słuchajcie, udało mi się to naprawić i powiem Wam, że to jest całkiem proste. Mm, tak naprawdę z tyłu konsolka jest wkrę-, przykręcona na sześć śrubek, wszystkie śrubki wykręciłem, ściągnąłem tę obudowę tylną. Co jest ciekawe, <laughs> nie mogłem wpierw wyjąć baterii, bo okazało się, że tutaj ktoś ma taki dziwny MacGyver zrobiony, że nie da się z tyłu otworzyć klapki, jakby była przyklejona do tej obudowy. Więc ściągnąłem to i wy-, i od, od, odsunąłem tą baterię, nie, nie musiałem jej de facto nawet odłączać. I tam z tyłu, y, jest po prostu na pasku podpięta, y, podpięty ekran i to jest po prostu na, na takim zapięciu na klips. I tylko ten klips po prostu jakimś takim bardzo cienkim śrubokrętem płaskim delikatnie trzeba odchylić i wtedy to po prostu wychodzi, ten pasek. Więc to jest mega łatwizna. Wtedy ściągamy na tam dwie śrubki na wysokości głośnika są. Trzeba je odkręcić i wtedy ściągamy całą, e, ca-, całą tą, e, płytkę konsoli, ale wpierw musimy też odpiąć, e, gałki analogu. Tak, to jest też bardzo istotne. I jak już to ściągniemy, to mamy tak naprawdę dostęp do ekranu. Ekran, e, co też Wam zaraz pokażę, jest, e, e, jest przyklejony jakby od wewnątrz do, do obudowy na taśmę dwustronną i trzeba po prostu mieć jakiś cienki nożyk, najlepiej taki nożyk typu tapicerski, gdzie możemy samo to ostrze wyciągnąć, bo tam jest bardzo ciężko dojść i trzeba po prostu podważyć troszeczkę ten ekran i wtedy to bez problemu Wam wyjdzie. E, nowy ekran też przyszedł z, z taśmą dwustronną, więc bez problemu można było to wkleić z powrotem tak jak jest i wygląda tak jak widzicie na filmiku teraz. Idealnie wszystko chodzi i cały i ekran w ogóle działa, to jest też najważniejsze, więc bardzo się z tego faktu cieszę, że działa. No i, i, i montaż był jak dla mnie mega prosty, bo była kwestia tylko przełożyć przez szczelinę w obudowie, w tym, w tym układzie, przełożyć ten pasek już po zamontowaniu ekranu, wpiąć go w, w, ten zaczep, tylko trzeba dobrze wycyrklować, żeby po prostu ekran dobrze jakby wyświetlał obraz, tak? Wszystko poskręcać i, i temat załatwiony i wszystko hula. Natomiast ostatnio zamówiłem jeszcze sobie etui do tej konsoli, bo już stwierdziłem, że jednak nauczka jakaś jest i muszę mieć etui do konsoli. Tak więc etui zostało zamówione. I, i przy okazji też zamówiłem sobie w końcu sprawne, prawdopodobnie sprawne, bo tak ludzie opisywali z AliExpressu, sprawny dongle do Wi-Fi. On był w pakiecie razem z donglem U S B A na U S B C na U S B A. Więc podłączyłem całość i teraz powiem Wam, że była istotna różnica, ale niestety nadal to mi nie działało, ale była istotna różnica, pojawiła się, jak wchodzicie, już mamy, macie odpaloną konsolę i naciśniecie start, na dole się pojawia, jaki jest stan Wi-Fi. Gdy miałem inny dongle Wi-Fi, on pokazywał informację dalej, że jest off, czyli to nic jakby nie reagowało, ale gdy y, zamontowałem ten zakupiony z AliExpress, pojawiła się informacja down, więc mówię, no jakoś trzeba to zrobić, żeby było up, tak, żeby to chodziło. E, tak więc nie, jakby włączałem jakieś funkcje typu Wi-Fi enable, tego typu sprawy, niestety to nie działało i no byłem bardzo niezadowolony, że, że jest coś nie tak i wkurzyłem się w końcu, stwierdziłem, że kit z tym, zamiast aktualizować ten O S, znalazłem gdzieś tam w internecie, tutaj też Wam wrzucę link w opisie, znalazłem w internecie inny O S i programem Rufus nagrałem go na kartę mikro, też wrzucę link do, do programu, żebyście mogli sobie ściągnąć w razie czego. Zainstalowałem tego nowego ArkOS-a i z tym nowym bez problemu już wykryło, jest, była co prawda informacja na starcie, że jest down, ale wystarczyło wejść w, to znajduje się w menu opcji, nie w tym, co wchodzicie w niego po wciśnięciu przycisku start, tylko w tym, co musicie jakby przeklikać tam, gdzie jest wybór konsol. To tam w opcjach macie coś takiego jak Wi-Fi Toggle i jak to włączycie, tam jest wszystko krok po kroku jakby pokazane, jak aktywować i wtedy wam się też pojawi ikonka i wszystko bez problemu mi zaczęło już pykać, więc to, więc to naprawdę zadziałało super, więc jestem mega zadowolony, że to zadziałało. Troszeczkę miałem zabawy, co prawda, z przerzucaniem tego wszystkiego, co było na karcie, bo trzeba było jakby nie patrzeć, gdy robicie instalację na Rufusie mm, obrazu, to niestety to z automatu też formatuje całą kartę, więc, więc trzeba też się z tym liczyć. Też jako ciekawostkę udało mi się odpalić porty takich gier jak chociażby Fallout, yy, czy też Doom, więc, więc na pewno zrobię o tym jeszcze osobny filmik, żebyście zobaczyli, w jaki sposób można takie porty odpalić na tej konsoli i one, od razu wam powiem, i Half-Life'a też odpaliłem, też Half-Life chodzi świetnie, więc od razu wam E, wtedy zrobię filmik o tym i od razu Wam powiem, w jaki sposób te gry można zainstalować, tak żeby to bez problemu działało. Mm, a w dzisiejszym odcinku to będzie na tyle. Dziękuję bardzo za posłuchanie i zapraszam do kolejnego odcinka, między innymi właśnie tego o R trzydzieści sześć S i co dalej można z nim robić. Na ten moment to wszystko. Dzięki bardzo, do usłyszenia. Cześć.